Każdy kierowca chcący zarejestrować swój pojazd powinien to przeczytać. Od jutra, tj. 22 kwietnia, w życie wchodzi nowe rozporządzenie rządu, które wiele zmienia. Większość Polaków długo czekało na takie informacje. Prezes Związku Dealerów Samochodów oficjalnie zabrał głos w tej sprawie. Kierowca, który w ostatnich tygodniach chciał zarejestrować swój samochód, miał z tym spory problem. Zgodnie z wcześniejszym rozporządzeniem władz wiele urzędów zostało zamkniętych lub skrócono godziny pracy. To utrudniło Polakom załatwienie wielu niezbędnych spraw, które zostali zmuszeni odłożyć na późniejszy czas. W ostatnich dniach zadecydowano o stopniowym odmrażaniu gospodarki, a kolejny podjęty krok ma dotyczyć właśnie urzędów. Każdy kierowca chcący zarejestrować swój pojazd powinien się z tym zapoznać. Wielkie zmiany według najnowszego rozporządzenia rządu od 22 kwietnia wszystkie wydziały komunikacji wznowią pracę. Oznacza to, że Polacy mający wcześniej problem z zarejestrowaniem swojego pojazdu lub odebraniem prawa jazdy w końcu będą mogli to zrobić. Cytowany przez Super Express prezes Związku Dealerów Samochodów, Marek Konieczny, wyjaśnił, jak dokładnie będzie to przebiegać. To bardzo ważny zapis prawny, bo od kilku tygodni apelujemy do władz centralnych i samorządowych, aby uporządkować ten problem. Bo i klienci, i przedsiębiorcy w każdym miejscu w Polsce muszą mieć dostęp do możliwości zakupu i rejestracji nowych i używanych pojazdów. Dostępność procedur rejestracji z tygodnia na tydzień się poprawiała, ale ciągle były jednak starostwa powiatowe, które nie zorganizowały żadnej procedury rejestracyjnej albo rejestrowały tylko wybrane grupy pojazdów.
Teraz wszystkie starostwa w Polsce będą musiały stworzyć model organizacyjny dostępny tak dla obywateli, jak i profesjonalistów, mówił. 2. Prezes dodał także, że salony dealerskie wciąż pracują bez żadnych zmian, dlatego teraz zainteresowani kupnem pojazdu nie muszą obawiać się, że nie będą mogli go zarejestrować. Salony dealerskie pracują cały czas normalnie w najwyższym reżimie sanitarnym i teraz klienci mogą dokonać zakupu i odbioru pojazdu, czy to tradycyjnie, czy online, nie martwić się o to, że nie będzie go można zarejestrować, dodał prezes Konieczny. Źródło: Super Express.